Witam, z tej strony Szpenio Siennica. To jest mój pierwszy vlog u mnie na kanale. Dzisiaj trochę wam opowiem o moim Ursusie 360, którego podjąłem się remontu. Bo mam czas i póki chciałbym podziękować za 500 lajków na moim fanpage'u na Facebooku. I póki pamiętam, to chciałem pozdrowić lubelskich rolników na dorobku, chłopaków z kanału na YouTube U nas na roli, 3P Lubelskie, Młody 22 i Luki8859. Ciągnik został umyty, bo w piaskowanie się nie chciałem bawić. Wypiaskowałem tylko kabinę, maskę, którą będę trochę przerabiał, bo jest... No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może się uda trochę zmienić oryginalną. No i belkę ze spornikiem wypiaskowałem. Pokasowałem luzy na sworzniu głównym i na palicach. Jeżeli ktoś chce, to mogę zregenerować przód. Nie ma problemu. Tutaj jeszcze będę musiał zrobić pompę, zawieźć do zaprzyjaźnionego mechanika, który robi remonty silników, ma wszystkie maszyny, stoły i tak dalej. To mi to zrobi, pompę i wtryskiwacze. Wcześniej tutaj była prądnica zamontowana. Ja teraz będę montował alternator, proszę ja was, który mam z samochodu koło tylko i zrobić jeszcze mocowania tutaj i będzie się kręcić. Olej w tym ciągniku chyba był niewymieniany przez kilkanaście lat, bo uszczelkę mieniałem na misie, to bo były wycieki, to tam może było z pół centymetra osadu na misie. Olej muszę wymienić filtr nowy. W planach jeszcze mam, żeby tutaj zrobić podłogę. Tutaj, żeby było zabudowane. Czy mi wyjdzie z tą kabiną? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Plany są fajne, fajnie się zanosi.
Też jeszcze miałem kiedyś ostrówka, robiłem i nie wiem, czy to była już końcówka wersji ostrówków. I on miał fajnie zrobiony lewarek biegów, że tutaj szły dźwigienki, wychodziły w prawą stronę i do góry był lewarek biegów. Będę chciał to też zrobić właśnie tutaj w swojej 60. Pewnie trochę to czasu zejdzie z tym, żeby to pogłówkować, wymyślić, przegiąć, uciąć, pospawać, żeby było dobrze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I co tu jeszcze? W kabinie muszę jeszcze zrobić, porobić kątowniczki, wspawać lub z blachy pociąć na pod uszczelki do szyb, żeby mocowania, i w tylnej kabinie profil wymienić, bo był zgnity, to wyciąłem i wstawię nowy. Masek żadnych plastikowych nie chcę. Spróbuję jakoś przerobić tą oryginalną. To była fabryczna w 60-kach. Też trochę czasu na to mi zejdzie, bo trzeba pomyśleć, jak to pociąć, poprzeginać, powyginać blachy. Ale czas pokaże. Jestem zadowolony z prac, które poświęciłem i czas na razie przy niej. Koła i felgi też wypiaskowałem. Było tam, żeby was nie skłamać, to z 7 warstw farby. Wypiaskowałem to, pomalowałem podkładem i felgi będą miały kolor kości słoniowej. Będzie to się fajnie prezentowało z ciągnikiem i zobaczymy. Zapraszam do mnie na YouTube'a na inne filmy, na mojego fanpage'a na Facebooka. I co tu jeszcze? Do chłopaków też, których wymieniłem na początku. Później będą na YouTube w opisie ich linki do nich na kanały. I widzimy się na następnym vlogu. Myślę, że będzie ich coraz więcej. Pozdrawiam, Szpenio Siennica, trzymajcie się.